Zapraszamy.
Zapraszam wszystkich Państwa oczywiście i e, bądźmy tu razem, e, zabawmy się. Nie mówię, że musimy wydawać od razu dużo pieniędzy, ale możemy razem po prostu być.
Dobry wieczór, Mielec, hej Mielec, rynek Starego Miasta, piątek za nami, już powoli ruch się zaczął. Ruch przed jarmarkiem powiatowym bożonarodzeniowym, więc jest dobra okazja, by porozmawiać o tym, co w ten weekend w Mielcu ze starostą mieleckim, panem Kazimierzem Gackiem. Dobry wieczór, panie starosto.
Dobry wieczór, witam Państwa.
Panie starosto, dlaczego warto w sobotę i w niedzielę razem z panem odwiedzić mielecki rynek?
Proszę Państwa, ja myślę, że to jest taka forpoczta świąt i warto już tą magię, ten nastrój świąteczny poczuć tu troszeczkę, sobie wyluzować, zrobić jeszcze zakupy, może coś ładnego, rękodzieło, jakieś smakołyki świąteczne, bardziej naturalne, ciekawsze może niż w takich sklepach, prawda, typu dyskonty. Zapraszamy tu serdecznie.
Zapraszamy też przede wszystkim w imieniu kół gospodyń wiejskich i organizacji też z powiatu mieleckiego, tak?
Tak. Tak, tak. Oczywiście będą to również panie z kół gospodyń wiejskich, będą reprezentanci szkół, warsztatów terapii zajęciowych, będą również przedstawiciele Powiatowego Zespołu Placówek Szkolno-Wychowawczych. Będzie wiele, wiele stoisk, właśnie około stu, tak.
Około stu. Czyli możemy powiedzieć, że ta tradycja bożonarodzeniowa, te ludowe zwyczaje w naszym powiecie mieleckim są nadal bardzo żywe.
Myślę, że tak, że ludzie potrzebują właśnie tego typu imprez. Myślę, jak to duża potrzeba, to będziemy widzieć właśnie w ten najbliższy weekend, w sobotę, niedzielę. Ale z pewnością tak, z pewnością ludzie potrzebują również poczuć troszkę integracji, nawet przychodząc na tego typu imprezę.
Zawsze przy okazji takich imprez jest takie pytanie, jak starosta spędzać będzie Boże Narodzenie. Czy jakieś tam tradycyjne zwyczaje się pojawią?
No to ja w zasadzie to wyszedłem przed chwilą z pracy i tak myślę, do tych świąt to jeszcze ciut daleko.
O tydzień.
No tak, no tydzień, jedenaście chyba dni do Wigilii, jakby dobrze policzył, bo dzisiaj Świętej Łucji, jak tak. Mówimy o zwyczajach i tradycjach, to na wsi o Świętej Łucy pisano pogodę. Co, mies- co jeden dzień do Wigilii na inny y, miesiąc roku. A zatem dzisiaj ci, którzy wierzą w te tradycyjne metody przepowiadania pogody, zapisują pogodę na styczeń.
Panie starosto, tutaj muszę spytać jednak, barszcz biały czy barszcz czerwony na stole?
Y, No, barszcz z grzybami, raczej biały.
Taki bardziej rasowiacki.
Tak, bardziej tak, bardziej biały, chociaż ja bym powiedział, że jestem po tej stronie kultury, prawda, Krakow, krakowskiej, że tak powiem, czyli po tej drugiej stronie Wisłoki, strony Podleszan, Woli Mieleckiej, a tutaj to tradycje krakowskie były żywe, bo i Wola Mielecka przez lata była również zarządzana przez, przez Rydlów, prawda, to rodzina krakowska.
To jeszcze muszę spytać, jakbyśmy mogli troszkę wrócić do spraw jeszcze bieżących.
Mhm.
Końcówka roku, ale przed państwem nie tylko święta, ale sesja budżetowa i czego się spodziewać?
Ja myślę, że nie powinno być tak źle. Opinia Regionalnej Izby Obrachunkowej odnośnie budżetu, odnośnie wieloletniej prognozy finansowej jest bez zarzutu, jest pozytywna, bez jakichkolwiek uwag. Z drugiej strony też budżet jest dość ambitny. Od strony inwestycji, te, które wprowadziliśmy, to jest sześćdziesiąt siedem milionów. I tu są, tak, to są spore inwestycje i w ciągu roku też planujemy go dodatkowo jeszcze zwiększyć w tej części inwestycyjnej o wydatki, które mogą się pojawić w związku z naborami, na przykład na modernizację dróg chociażby.
Czyli sporo.
A dzisiaj ten budżet jest bardziej prooświatowy, bo będziemy realizować i wypłacać halę sportową przy drugim liceum ogólnokształcącym. Będziemy również realizować halę przy Zespole Szkół Ekonomicznych. Pięknie te roboty ruszyły. Firma mielecka Arkada naprawdę dynamicznie rozpoczęła ten, ten właśnie obiekt, tę halę i również kończymy w tej chwili, no, ostatnie muśnięcia są na takiej hali przy Zespole Szkół Technicznych ze sztuczną nawierzchnią, z trawą.
Obiekt, tą halę, tak?
Będzie służyła na pewno i siatkarzom, i piłkarzom nożnym. I następne roboty, proszę Państwa, modernizacja, zmiana dachu na Zespole Szkół przy Groszkowskiego, proszę Państwa, termomodernizacja, tak, termomodernizacja e, obiektu pierwszego liceum ogólnokształcącego, e, Branżowe Centrum Umiejętności.
Czyli ważnym historycznym obiekcie.
Chcemy go otworzyć jako jedno z wiodących takich placówek w kraju, a w szczególności bardzo innowacyjnej placówki, jeżeli chodzi o przemysł lotniczy, o nowoczesną obróbkę. Więc to będzie taka naprawdę wiodąca placówka. Liczymy, że przyjedzie pani minister po raz drugi do Mielca, żeby właśnie otworzyć Branżowe Centrum Umiejętności w kwietniu. Będzie to wraz z Mieleckim Festiwalem Nauki.
Czyli bardzo intensywny i bardzo dobry koniec roku.
Myślę tak, że, że chyba nie powi- ten budżet nie powinien wzbudzać jakichś wątpliwości. Jest w miarę zrównoważony, prawda? Deficyt jest dwadzieścia jeden milionów, ale myślę, że sobie z tym wszystkim poradzimy. Nie jest źle.
Czyli jak państwo słyszycie, można optymistycznie podchodzić do tegorocznych świąt, spoglądać na nowy rok mhm. i z uśmiechem, z radością już w ten weekend na jarmark Bożonarodzeniowy powiatowy tutaj na rynek.
Tak jest.
Zapraszamy.
Zapraszam wszystkich Państwa oczywiście i e, bądźmy tu razem, e, zabawmy się. Nie mówię, że musimy wydawać od razu dużo pieniędzy, ale możemy razem po prostu być.
Zapraszamy.
Zapraszamy.
Więcej takich historii znajdziesz w portalu hej mielec kropka p l, który codziennie czyta około dwadzieścia tysięcy osób. Szukaj Hej Mielec w mediach społecznościowych. Jeśli masz ciekawą wiadomość lub jesteś zainteresowany reklamą, zadzwoń lub napisz.